Ciężko, powiem szczerze, o jakąś obiektywną analizę takiego meczu, gdzie jadąc do drużyny Radomiaka i strzelając 3 gole, no nie spodziewam się, że przegramy ten mecz. Powiem szczerze, że trzeba to podkreślić, fantastyczny mecz dla kibica, chociaż dla mnie to był po prostu jakiś Matrix, powiem szczerze, PlayStation, nie wiem jak to nazwać, no nie da się w ten sposób grać w piłkę. Uważam, że to o wyniku meczu zdecydowały tak naprawdę karygodne błędy przy ustawieniu, przy stałych fragmentach gry, zresztą chyba przy jednej i drugiej drużynie. Natomiast jeśli chodzi o samą grę, no nie ma się czego wstydzić tak naprawdę. Uważam, że z gry mieliśmy ciut więcej tych akcji jednak niż podopieczni trenera Niedźwiedzia tak naprawdę. Uważam, że przy odrobinie po prostu tej zimnej krwi w ostatnim wykończeniu, no mogliśmy się pokusić nawet tutaj czy o remis, czy o to, żeby dobić drużynę tak naprawdę. Jeszcze przy wyniku 2-1 mieliśmy fajne akcje i trzeba było tylko poszukać po prostu rozwiązań. Wydaje mi się, że w tym momencie Radomiak by się już nie podniósł. Wiadomo, jakie tu jest tak naprawdę ciśnienie i presja też na wynik. Zresztą w każdym meczu w tej chwili jest to, każdy mecz jest praktycznie o życie, o wszystko, bo każdy chce być nad tą kreską, pod wodą, że tak powiem, <laughs> nikt nie chce być i tonąć tak naprawdę. Wiadomo, że jeszcze trzeba patrzeć na inne aspekty, na aspekty piłkarskie. Wydaje mi się, że po tym początkowym okresie, gdzie faktycznie Radomiak swoją taką szybką grą delikatnie nas zdominował, można powiedzieć, myśmy troszeczkę potrzebowali czasu na to, żeby się obudzić, natomiast już cała druga połowa, no nie biorę pod uwagę tutaj tych stałych fragmentów gry. Mieliśmy naprawdę kilka ciekawych okazji, były dwie poprzeczki tak naprawdę i uważam, że naprawdę można było się pokusić o zupełnie inny wynik, natomiast sama gra, no tak jak powiedziałem, nie ma się czego wstydzić i naprawdę trzeba pogratulować obydwu zespołom tak naprawdę postawy w tym meczu.
Gratuluję moim piłkarzom charakteru. Gratuluję, że w dzisiejszej, myślę, że to była wojna. Pokazaliśmy, że jesteśmy charakternym zespołem, że nie poddajemy się. Potrafiliśmy wyjść z 2-1, potrafiliśmy wyjść z 3-2. Ciężko jest się podnieść. Ci, którzy grali w piłkę, wiedzą, że bardzo ciężko jest się podnieść w takich sytuacjach. Natomiast my nie tylko podnieśliśmy się i remisowaliśmy do przerwy, natomiast po przerwie to już, tak jak trener powiedział, to rzeczywiście był Matrix i myślę, że takiego meczu potrzebowali chyba wszyscy. I my jako tutaj piłkarze i trenerzy i kibice. Myślę, że to było dzisiaj, w tym meczu było dosłownie wszystko.
To, co kibic kocha. I myślę, że tak ta liga będzie wyglądała. Tak po prostu będzie. Będzie walka, będzie naprawdę bitwa za bitwą i tylko silni przetrwają. Mam nadzieję, że my będziemy tymi silnymi i że zajmiemy to miejsce, o które walczymy i o którym wszyscy marzymy. Na koniec podziękowania dla kibiców. Fantastycznie się zachowali. Stracić 3 bramki do przerwy to jest naprawdę dużo. Natomiast kibice cały czas byli z nami i to, co śpiewają, na dobre, na złe, dzisiaj pokazali nie pierwszy raz i wiem, że nie ostatni, że są z nami na dobre i na złe. Dzięki.